Dzień dobry, dzień dobry. Krzysztof Rapanujo Babylowski się kłania. Witajcie w mojej kuchni, na moim kanale. Dzisiaj część druga. Robimy sobie śniadanie. Jak wiecie, w części pierwszej zrobiliśmy już bułeczki, a teraz część główna śniadania, czyli szakszuka. I żeby przygotować ten przepis rodem z Afryki, będziemy potrzebowali jaja, smalec, może być olej roślinny, posiekana pietruszka, szczypiorek, czosnek, cebula i papryka również są już pokrojone. Dalej pomidory z puszki i przyprawy, pieprz, sól, oregano i papryka słodka. Tłuszcz, jak widzicie, ładnie nam się roztopił. Wrzucamy czosnek, paprykę i cebulę. Zmniejszamy ogień na taki średni. Trzeba to wszystko teraz przemieszać. No i smażyć, aż delikatnie nam wszystko zmięknie. Teraz jeszcze troszeczkę popieprzymy i dodamy pół łyżeczki papryki słodkiej. Ok. Jak już nam warzywka delikatnie zmiękły, trwało to około 5 minut, możemy dorzucać nasze pomidory z puszki. Wymieszajmy to i dusimy to przez kolejne 5 minut. Teraz nie pozostało nam nic innego, jak wbić 4 jajka. Jedno. Tak jest, solimy to, pieprzymy. Dodajemy troszeczkę też oregano na górę. Dusimy całość pod przykryciem kolejne 10 minut. 5 minut przed końcem posypujemy nasze danie pietruszką.
I szczypiorkiem. No i za chwilę pokazuję Wam efekt końcowy. I nasze pyszne śniadanko jest już gotowe. Z tą bułeczką. To smakuje wybitnie. Możecie mi wierzyć na słowo. Toż to niebo w gębie. Także zachęcam do wykorzystania tego przepisu. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej! To jest przepyszne.